A tak naprawdę to ja na Tixi testujemy grę
Dzisiaj testujemy jaką grę?
Story Cubes.
Story Cubes. Tak.
Bo tamtej nie możemy.
Bo tamto nie wiadomo gdzie jest. Wiesz gdzie ona jest? Bo jeszcze myśmy testować taką grę Marvel. Jakieś super bohaterowie i w ogóle.
A nie chcemy w to grać.
<laughs>
To już trzeci dzień.
Czego?
Daily.
Daily Halloweenowego, aż do Halloween będzie daily.
Ej, a patrzcie, jak to się zakłada. Kupicie tą maskę i macie tu taką siatkę. Z dołu otwieracie i wkładacie w to głowę.
Super, super tutorial.
Hello.
Dziękujemy.
No to zaczynamy grać w gierkę.
Czemu zmieniłeś bluzę?
No bo tamte były brudne.
No. O, Fuchs puka drzwi, idziemy otworzyć i otwieramy grę i otwieramy Fuchsowi drzwi. Ty grę, ja drzwi, dobra?
Zapomniałem powiedzieć, że jestem dzisiaj sama.
Tak, to ja.
Patrzcie, czarne pudełko Story Cubes. Jak wpuścić tego fusa.
Tak. Wpuściłam. Mhm.
Mama go wpuściła.
Ja go wpuściłam, człowieku, poszłam przed chwilą. Dobra, i chodzi... No, i chodzi tu o to, że trzeba układać takie historyjki, żeby też była, żeby w tych historyjkach
O, mój kosmita.
była ta rzecz, która tutaj jest na kosteczkach.
Mój kosmita, przebrałem się przed chwilą sobie.
Tak?
Wkładam Amelakowi Flakowi historyjkę tymi 9 kostkami.
No. Tu. Trzeba kulnąć i...
No bo 9 zobacz. 1, 3, 5, 7, 9.
No. Czyli kulaj, a ja będę musiała szybko ułożyć historyjkę. Zamykam oczy i ułóż w jeden pasek szybko. Bez zmieniania kolejności.
Tadam!
Gotowe. Teraz zrobię tak, żebym ja widziała jakoś ładniej. No i dobra, układam historię.
No to daj, ja ci to ułożę.
Ej, co ty robisz? Przecież jest ułożone.
Układam.
Zostaw. Zaczynam historyjkę szybko. 3, 2, 1. Historyjkę szybko. 3, 2, 1. Byłam w zamku, widziałam z niego mój dom, bo byłam tak bardzo wysoko. Kulnęłam kostką i magicznym trafem trafiłam do fontanny. Później ta fontanna mnie przyciągnęła niczym magnes i byłam na drugim końcu świata. Czytałam w tym czasie książkę i zrywałam kwiaty i nagle trzasnął we mnie piorun niczym w Balladyna.
<laughs>
Wiesz, o co chodzi?
Znam tą lekturę, o której mi opowiadałaś kiedyś.
A! Fuks! Fuksik przyszedł, idziesz z nami grać?
Ej, to było takie coś.
Teraz ja kulam Natixowi.
A jeszcze...
Dobra, mam kosteczki. I kulamy.
Ała! Ała! Łosio! Jeszcze na mnie nie siadaj!
Dobra, nieważne, kulamy. Dobra. Mamy wylosowane tutaj, szybko układamy.
Bo Fuchs wziął chleb z nutellą Natka.
Kosmi, kosmi, te, te, te.
I szybko tyk, tyk, tyk. Tyk. I układam stronę Natka i zaraz.
I szybko się ubrał.
Nie patrz, nie patrz, nie patrz, jeszcze nie patrz!
To jest zamazane.
Dobra, 3, 2, 1!
Zamazałem.
Układaj historię, szybko! O co?
Dobra. Dzwoniłem do kogoś, co miał oczy i jadł jabłko z żółwiem.
No co? <laughs>
Później zobaczył Librusa ten żółw. A oni oglądali, a ludzie oglądali Librusa, wzięli kłódkę, pomyśleli o księżycu.
Mhm. Ciekawa bardzo historia, nie powiem. I teraz...
A teraz zamykaj te oczy.
Ej. No i dobra. I dobra, zaczynam historyjkę. Przestraszył mnie potwór, więc otwarłam szeroko oczy. Moje rzęsy stanęły jak słupy. Więc poszłam na drugi koniec świata. Zostawiłam bardzo dużo śladów, spotkałam kosmitów. Zamieszkałam w namiocie na kilka dni. Zerwałam piękne kwiatki z innego kraju. Zaczarowałam różdżką i pojawiłam się w domu, gdzie światło się zaświeciło.
Ale głupie.
Dobra, teraz kulam Natixowi. Jeszcze dwie rundy zagramy. Czyli teraz ty, a później ja ostatni raz. I powiemy bye. Dobra, kulam. I szybko układam, układam, układam.
Babci powiedziała,
Dawaj.
była w namiocie. Poszłem na dół, zostawiłem dużo śladów, a na śladzie siedziała osa ze spadochronem. Spotkałem żółwia na tym spadochronie.
A, spadło! No dobra, dobra, dalej mów.
Żółw strzelił strzałą, a to trafiło na latarkę i latarka się zaświeciła w zamku.
Kreatywnie.
Teraz ostatnia runda. Flaka!
No czemu mówisz do mnie flak? Ja nie jestem flakiem, no.
No, kulami! 3, 2, 1.
Ostatnia runda dla mnie. Oczywiście. Z mojej strony. Dobra, miałam takie, o co chodzi? Bo byłam w zamku, gdzie było dużo kostek. Wykuliłam jedną kostką i pojawiła się owca, którą zastrzeliłam strzałą, bo nie lubię owiec. Zjadłam jabłko, żeby się wzmocnić trochę psychicznie i fizycznie. I później chodziłam o lasce, bo to jabłko było zatrute i aż mi coś przepłynęło do kończyn w nogach. A później zerwałam kwiatka i poszłam spać.
Nie, to ja wymyślę coś z tego.
No to dawaj, to ty teraz wymyślasz to, co ja byłam.
Myślałem, bo byłem w zamku i miałem dużo kostek z owcą. Zaszczeliłem owcę, zjadłem jabłko i później je czasnąłem laską i kwiata i weszłem na księżyc.
Jeśli Super.
Chcecie więcej filmów Story Cubes, To zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Na 15 łapek będzie kolejne story.
Story Cubes!
A to już koniec dzisiejszego odcinka. Ja się z wami żegnam, pa pa! Tu, tu.